O tak, drugi odcineczek z Robloxa. Ja sobie na spokojnie e, czytam, więc e, no bar- bardzo fajny jest e, Bloxburg. E, nabijam sobie przy okazji fan. Mam już pięćdziesiąt fanów, nie jest e, zero. E, ale jestem trochę głodna, ale mam też trochę e, właśnie e, jakby jedzonka, też awansowałem na czwarty level, e, z tego co mi się wydaje. E, właśnie e, czwarty level jest. Mam nadzieję, że bardzo dobrze mnie słychać, albo przynajmniej dobrze, e, bo po ostatnim razie no prawie w ogóle mnie nie było słychać, e, tylko momentami, jak dopiero ta muzyka została ściszona. Em, no i teraz mam e, no, fana e, i dzisiaj sobie popracujemy w innych pracach, ale za to ja już pracowałem sobie jako dostarczyciel pizzy oraz e, właśnie e, no, e, ja, jak, no, jako wędkarz. Właśnie, więc dobijmy sobie e, do sto procent, sto procent fanu. Oczywiście, dobra, już, już jest sto procent fanu. E, tutaj na przykład możemy zobaczyć, e, co mam. E, tak dla beki sobie zrobiłem baby food, jakby co. Tutaj mamy chili, itp., itd., hamburgery też mamy. Hamburgery są bardzo opłacalne. I patrzcie, ja wam w ogóle pokażę e, takie, taki, taki cheat. Zamykamy. E, teraz, aha, kurde. Okej. Halo? O, dobra, już. Em, teraz, teraz ciągle otwieramy i zamykamy i wychodzimy tak. E, czasami to się udaje z zamkniętymi drzwiami, ale bardziej to się udaje. W ogóle e, ten pan ma tutaj Happy New Year, więc też wam życzę szczęśliwego nowego roku. E, jutro mniej więcej o siedemnastej będzie odcinek z openingu, jeśli wam będzie się nudzić, bo na razie nie będzie imprezy. E, prawdopodobnie też będzie vlog e, właśnie na kanale Makes, Makes kanał, bo dawno nie było vlogu, e, a był już vlog e, z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli z tego roku aktualnego. E, no i, no i co? E, a teraz będzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, tutaj macie na przykład e, e, Pizza Breaker, no to tam trochę i Fishermana mam trochę. E, właśnie tutaj też mamy, nie wiem, nie widzę, ale kasjer mam level piąty, bardzo dużo pracuję na kasie. E, więc dzisiaj e, idziemy do jakiejś innej pracy niż byliśmy. Tutaj byliśmy, tutaj byliśmy, tutaj też byliśmy, e, tutaj będziemy za <laughs> Przed chwilą też. E, teraz spróbujmy e, być e, sellerem, a za chwilę pójdziemy do, e, no, pójdziemy pracować e, jako e, właśnie, pójdziemy, pójdziemy pracować jako, hmm, Zapomniałem, jak to się nazywa, widzowie. Będziemy pracować em, jako wędkarz, tak, wędkarz, przypomniało mi się. Ale coś mam duży loading, e, więc zaraz chyba będzie musiał być restart giereczki. A dobra, już jest, już jest. Mam fajne wdzianko. E, take, czy to jest jedyne? Dobra. E, tak, dobra, take, add i add. To, to jest twoje zamówienie? Dobra, to jest twoje zamówienie. Nie jest to aż takie trudne. E, bro, dobra, pyk, pyk, pyk. E, to jest twoje zamówienie, dobra. Tylko muszę obsługiwać na trzy okienka. E, różowy i różowy. To jest to? Mm, dobra. To jest to. A, to są posypki. O, te, a propos posypek. Dobra, tak, tak, tak. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Tak i tak. Plus posypka. Dobra, mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Dobrze. Yy, brązowy, różowy. Znaczy czarny. Nie, tak, brązowy. Plus posypka? Nie, po prostu. No to proszę. No, łatwo. I mam jeszcze ten. Tak, tak. I posypka. Dobra, mamy dobrze. Jestem ciekawy, czy ktoś będzie chciał klon. Właśnie. Czekajcie. To są ciastka? No wydaje mi się, że to mogą być ciastka. No to są ciastka. Dobra, jest. Ale jest ten syrop klonowy. O tak, jest syrop klonowy aktualnie. E, to tak. Waniliowy i syrop klonowy. Proszę bardzo. Kolejnego klienta prosimy. I syrop klonowy. No tak mi się wydaje, że to jest klonowy. No po prostu syrop. No i teraz ciasteczka. Tak? O nie. Nie, nie, nie. Tak i tak. I ciasteczka. Dobra, wyjdźmy z tej pracy. Mam chyba level drugi, z tego co mi się wydaje. I powinienem dostać zaraz wypłatę, tak. Uwaga, wypłata sto czterdzieści cztery dolce. Jest dobrze. Teraz y, będziemy właśnie... Y, znowu zapomniałem, widzowie. I tutaj już trzeba jakby ten... E, ja mam lekkie do, doświadczenie. To musi być na dole. O, jest na dole i mamy rybkę. I tak zarabiamy. E, wędkarzem, tak, wędkarzem. E, mam nadzieję, że mniej więcej e, gdzieś teraz jeszcze trochę ściszę muzykę, bo wydaje mi się, że nie wiem. E, a, oczywiście.
Dobra, mamy to. I nie wiem, czy ściszę tą muzykę, czy nie. Ale może czasami będę ściszał, czasami głośno. Nie wiem, tylko żeby mnie było słychać, bo ja na to niestety patrzeć nie będę mógł. Nie pytajcie się czemu. E, teraz czterdzieści jeden dolców za czte-, trzy ryby, albo cztery. Więc jak najbardziej spoko. Oj, oj. Jestem głodny powoli. Dobra, idziemy do work. Go to work. No tutaj kasjer nie, tutaj nie, tutaj byliśmy. Spróbujmy być... Um, a już. Teraz zostaniemy kucharzem. W ogóle <laughs> miniaturka na łatwiznę, ale miniaturka. E, bo Welcome to Bloxburg ostatnio było. Tutaj chyba będzie ta sama. E, nawet się, najlepsze jest to, e, że, że właśnie, e, chodzi o to.
Witajcie, przyjaciele! Zagrajmy w grę o nazwie Co jeśli w tej chwili pobierzecie League of Legends za darmo?
<laughs> Ja tak na łatwiznę poleciałem. Mm, mm. A, aha. Add tomato. I teraz mogę wybierać? Czemu nie mogę wybierać? O co chodzi? Add cheese. O, i teraz dopiero. Add ham. Czy tutaj jest? Nie, nie ma. Add tomato, add cheese. Some olivenio. To chyba tyle. Dobrze zrobiłem, nice. E, kolejna pizza to jest taka. Pyk. Ser i pepperoni. To chyba to. Dobra. Jakoś mi idzie. Zaraz będziemy pracować jako dostarczyciel. Ta sama pizza. I pepperoni. Dobra, jest. Skrzynka. You are out of... A, tutaj. A, nie mam już produktów, dobra. Ale to jest skomplikowane bardziej. Właśnie. Tak chciałem powiedzieć w ogóle, czy ja widziałem ten. Tutaj margarita. Dobra, tutaj margarita. Kolejna margarita. Dobra. Zaraz idziemy jako dostarczyciel. Powtarzam. Pyk, pyk. Add ham. I to, i to tyle. Dobra. Chodźmy już jako ten dostarczyciel. Jestem ciekawy, jak to pójdzie. trzydzieści osiem dolarów. Może być. I teraz stajemy się dostarczycielem. I patrzcie, Misowskyy na skuterku, jak szef. Na skuterku. Em, jedziemy, jedziemy. Już. Pyk, pyk, pyk.
Nie mam co gadać. Mam nadzieję, że w ogóle dodam tę muzykę. W ogóle wydaje mi się, że jak będę dodawał tą muzykę, to tam co było ostatnio. Jak już. Nie, bo wtedy była taka dla mnie spoko muzyka. Mam nadzieję, że dla was też. Napiszcie tutaj w komentarzu, czy fajna jest ta muzyka, czy raz na jakiś czas ją zmieniać. Nie, bo jestem ciekawy waszej opinii. Wracamy po pizzę. Jestem głodny. Łocie, panie, co się stało? Widzieliście to? Wy macie buga? Wy macie buga, muszę zresetować. Naprawdę muszę zresetować Robloxa. To macie na chwilę buga. Teraz nie powinniście mieć nic. No, sorry, sorry. Ja już wchodzę. No, zro- zrobił mi się bug na O B S-ie niestety. Ale wracamy do tej samej pracy, nie? A, dostałem za tamto trzydzieści cztery dolary. Za jedną pizzę. My Dessert House, oczywiście. Um, I szybko idziemy do... Albo zjedzmy sobie jakiegoś burgerka może. Albo dzisiaj pogotujmy coś. Hmm. Zróbmy sobie pancake. Znaczy, zrobię sobie pancake. Ale właśnie chili, chili mam e, ten. Chili mam mega dużo, bo, bo musi, musi coś tam zrobić. Potem jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Em, takie dwie opcje, tak, rozumiem, ale że aż trzy? O to trzy to naprawdę. Znaczy nie jest aż tak dużo, ale to jest chyba najwięcej, ile się da te trzy. Dobra, mamy pancake'i.
Take portion. I sobie się najedzmy pancake'ami. Jestem ciekawy, czy... Wow, naprawdę dużo. Wow. A, E, X. Teraz ja chcę porcję jedną. I sobie odłożymy oczywiście do lodówki. Wow, dwa pancake'i. E, tylko zjadłem i od razu mam full. Nice. Więc sobie take i odłóżmy na później. Store pancake. Mam fana trochę. I w ogóle dzisiaj przywrócili e, program e, właśnie z jednorożcem. Ale on mi nie daje fanu. Recz, wręcz go mi zabiera, więc na szybko książeczka. Jakaś książka. O dobra, mogę książeczkę. I mogę, mogę biec i mieć książkę? To ciekawe. Tak, mogę biec i mieć książkę. To się przejdę może po okolicy. Ale energię jej też potrzebuję, więc za chwilę będę musiał e, się położyć. O, mam inteligencję. Dobra, wracamy się jednak. Mogłem siedzieć. Ona mnie wpuszcza do domu, ale pokczam. Mogę wejść do niej dywanem. Bo nie mam tej bariery. <gasps> Ja! E, widzowie, e, dopiero teraz mi włączyli. Pay bills. Dobra. Dopiero e, teraz mi włączyli rachunki, a kiedyś nie miałem rachun- rachunków jeszcze dzisiaj.
Witajcie, przyjaciele!
Więc dopiero e, teraz e, właśnie ten.
Zagrajmy w grę o nazwie Co jeśli w tej chwili pobierzecie League of Legends?
Dobra, postójmy.
Za darmo! Zaczniecie w
Może, może to pomoże? Czekajcie. Nie, wątpię. No nie, teraz mam w ogóle energii. Nie, więc świetnie. Świetnie. Powolutku. To pójdźmy spać. Mamy fana sto, dobra. To pójdźmy spać. Turn off. Żeby nie marnować prądu. Make bed. Znaczy nie, sleep, sleep, sorry. Teraz mamy plus, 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 więc powinna e, szybko energia się tu zrobić. E, zaraz też przy okazji umyję ręce.
I niedługo koniec odcineczka, piętnaście minutek już, więc na szybko pójdziemy do ja, jeszcze jakiejś pracy. E, myśl, przed, wiem, że przed chwilą mówiłem, że, że wrócimy do tamtego dostarczenia, ale no, no, no jednak nie. I tak w większości odcinków będę pracował, e, więc no i tak e, będę już pracował, a poza tym każdy, kto ma Bloxburga, e, to, to wie, jak się tam pracuje itp. Nie. A, mieliśmy umyć ręce. Znaczy miałem umyć ręce. Ja czasami mówię w liczbie mnogiej, a czasami w pojedynczej. Tak? W pojedynczej chyba tak się mówi. E, wash hands. Szybko myjemy ręce, szybko myjemy. Ale z pierwszej osoby to wygląda, jakby tylko e, z kranu się to lało, bez kitu. Nie? Ile jest? O, higiena bardzo szybko. No, fajnie, że mi machasz, ale jakby nie wiem, po co ty tutaj stoisz i machasz. Napiszcie w komentarzach, gdzie on kiedyś pójdzie. Chociaż towarzyszy mi w tych odcinkach. Jako jedyny. Dobra, zamykamy i szybko idziemy do jakiejś pracy. Więc jednak wycofamy tą opcję. Stoker, kasjer, inny kasjer, janitor, miner. Jestem ciekawy minera bez kitu. Ale może pójdźmy na stok-, stokera, a potem e, pójdźmy od razu na kasjera. I to chyba będzie na tyle z tego odcinka. I w następnych odcinkach zobaczę sobie, e, co to jest miner. Bo minera nigdy nie widziałem, ani na YouTubie, ani, ani sam. Albo poza odcinkiem też przy okazji zobaczę, nie wiem. Wszystko się okaże. Okej. Ja to mam zanosić gdzie? A, tutaj, okej. Mam szukać, mam szukać e, pust-, pustego miejsca. To jest Bloxy Cola. Okej. To powinien być ser. Fajnie, fajnie, gdyby tutaj pisało, że e, ser to jest. A, znowu Bloxy Cola. Dużo osób to kupiło. W, pi-, w pięć sekund dużo osób to kupiło. O, czyli jednak tutaj już nie. Guacamole. Kto zna guacamole, łapka w górę i komentarz. Bez kitu.
Ja biorę na razie tylko ze środka. Może teraz to jest ser? Nie no, serio. <laughs> Mówię ser, a mówię potem serio, wiem, że śmieszne, widzowie. Ja, ja tutaj w ogóle biorę towar, <laughs> a nikt nie obsługuje klientów. Wydaje mi się, że to jest to. Tak, to są banany. Dobra, chodźmy na kasjera. I co? Czekajcie, ja chcę kasjera. O, osiemdziesiąt jeden. I teraz na kasjera. Skan, skan, skan. Ile to bananów? Done. Aha. That's not mine? Aha. Oczywiście torby. Dobra, już. Czyli muszę wyjmować te torby. Proszę bardzo. Trzeba, trzeba naspałnić i zeskanować i być przygotowanym. Teraz będzie ostatni klient i kończymy odcineczek w domu. I ostatni klient. Dobra, to wracamy do domu i się żegnamy. Ja dostaję wynagrodzenie za chyba sześciu klientów. Jeden niezadowolony. Loading mamy. No to z tego miejsca wam poproszę, was poproszę o łapkę w górę, subskrypcję, bo subskrypcja bardzo mi pomoże. Lecimy po sto pięćdziesiąt subskrypcji. E, dostaję osiemdziesiąt jeden dolków. No, ja się, ja się idę położyć spać. E, mimo to, że ten, albo nie, dobra, jednak, jednak mam energię nawet sporo, więc ja sobie poczytam i, i zrobię przy okazji też tą energię. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia i cześć!